GKS Katowice, Lech Poznań. Arcyważne spotkanie w kontekście Mistrzostwa Polski. Sensacje w 33. kolejce Ekstraklasy po prostu nie mają końca. Na początku Jagiellonia zgubiła punkty ze Śląskiem Wrocław, a przypomnijmy, że Jagiellonia walczy o trzecie miejsce w bieżącym sezonie. Potem Raków Częstochowa zremisował 1-1 z Koroną Kielce. Raków, który jest pretendentem do tytułu mistrzowskiego w tym sezonie, zgubił punkty w, można powiedzieć, najważniejszej kolejce. Dodatkowo Pogoń Szczecin, która walczy z Jagiellonią właśnie o to trzecie miejsce, najniższy stopień podium, zremisowała z Lechią Gdańsk 3-3. Dzisiaj przychodzi czas na spotkanie Lecha Poznań z GKS-em Katowice. Kolejorz, który podejmuje GKS na wyjeździe przy Nowej Bukowej, ma szansę uplasować się na fotelu lidera, jeżeli tylko zremisują bądź wygrają. Ja dla Państwa skomentuję to spotkanie już od godziny 17:20 na moim kanale YouTube Antoni Stonoga, a także na moim profilu na TikToku. Zachęcam Państwa bardzo serdecznie do śledzenia mojej transmisji, do słuchania mojego komentarza. Będzie się działo, Lech Poznań ma szansę wyjść na prostą, ma szansę zagwarantować sobie fotel lidera na ostatnią kolejkę przed końcem sezonu, także nie mogą Państwo tego przegapić. Mam nadzieję, że zobaczymy się właśnie na mojej transmisji. Do usłyszenia.